Próbuję stworzyć kolejną kwaterę na kolejne rośliny, ale zobaczcie, jaka tu jest ziemia. Tu z kolei jest mokra, strasznie zbita i strasznie twarda. Są co prawda dżownice, o tak jak tutaj, i za chwilę usłyszycie pewnie uderzenie, bo błysło, więc ciekawe, jak będzie silne. Mam nadzieję, że ta burza mnie nie wystraszy. Natomiast tutaj kolejnych kilka centymetrów, ale naprawdę przekopać jest strasznie ciężko. A to trzeba jakoś rozbić. I napiszcie proszę, co w takiej ziemi można posiać, żeby urosło. Mówię, ziemia jest wilgotna, mokra, mimo tego, że nie pada. Natomiast no, nie wygląda to dobrze. Także kwaterka jest niewielka, bo jest tutaj strasznie twardo. Ale coś posieję, bo to taki jest mój pomysł, tak? Żeby stworzyć takie pole. Chciałem, żeby było dużo, ale wydaje mi się, że dużo to nie będę w stanie wykopać i przekopać, ale to, co będę w stanie, to coś posieję i zobaczymy, co urośnie. Taki ogród eksperymentalny w tych pięknych okolicznościach przyrody, bo tu jest naprawdę pięknie. No i jestem sam ciekaw, będzie burza czy nie będzie. Oj, chyba zaczyna kropić. Biorę się do roboty, żeby cokolwiek jeszcze wsiać. Ale mówię, no nie jest tutaj łatwo coś wsiać, bo ziemia wygląda tak. Wygląda na to, że nadchodząca burza nie pozwoli mi dzisiaj tutaj wiele zrobić. Natomiast kilka rzeczy chcę wsiać eksperymentalnie, zobaczyć, co wyrośnie. I może coś wyrośnie. Więc koper, burak, pomidor, lubczyk, jeszcze tutaj taka cukinia. O ogórku chyba mówiłem i o koperku, więc zobaczymy eksperymentalnie. No chyba że pozwoli jeszcze pogoda trochę tutaj zostać, to na pewno jeszcze jakiś kawałek spróbuję przekopać. I zapraszam Was do subskrybowania tego kanału, do obserwowania filmów na U Stęposzczaka, no a także subskrybowania i zaglądania na stronę wydawnictwoautorskie.pl. No i zaczyna padać, a miałem dzisiaj popracować. Trudno. Natomiast spróbuję wysiać chociaż te Te rośliny, niech coś może rośnie. No i niestety deszcz padał, przeszła burza. Nie padało zbyt długo, pewnie około 15-20 minut. No ale trudno tutaj było zostać na polu. Teraz już jest piękna pogoda, niebo jasne. Jeszcze troszeczkę chmury są na niebie, ale jest już z powrotem ciepło, miło, sympatycznie. No tylko oczywiście trawa wokół mokra. Oczywiście dla roślin, które sieję, to bardzo dobrze popadało. Tutaj mokro, ale tam, gdzie pole dyniowe, jednak bardzo sucho, więc każda kropla deszczu na wagę złota. A ja wracam teraz spokojnie do siania i tworzenia grządek. Co wyrośnie? Zobaczymy.